Witajcie, z tej strony MiniAngel. W sieci pojawił się nowy materiał dotyczący gry Senny. Zobaczcie to. Dotarłem do 17 sekund materiału z gameplaya Senną. Jak widzicie, trzeci skill, czyli E, będzie zmieniało ją w ciemną mgłę. Z tego co widzę, daje jej to możliwość przenikania przez miniony. Do tego mgła otacza Luciana. I teraz mega ciekawi mnie, jakie buffy dostaje. Jeśli wiecie coś na ten temat, zapraszam oczywiście do komentowania pod spodem. Pierwszy strzał Luciana uwalnia tą mgłę. Być może jest to jeden, ale za to bardzo mocny strzał, albo jest to swego rodzaju naznaczenie, bo popatrz, po ponownym użyciu E Senna wraca do swojej podstawowej postaci, a jej duch podąża za Threshem po naciśnięciu klawisza W. Zadaje obrażenia oraz powoduje, że mgła zostaje na Threshu. Czyżby jakaś trucizna? Gdy Lucian strzela w Thresha, pojawia się chmura dymu, ale ona następnie wybucha, raniąc tylko jego. Nie widać, by Kalista straciła życie, więc raczej nie są to obrażenia obszarowe. Potem pojawia się jej Q i jest raczej jak Q Luciana, tylko na grubych sterydach. No co tu dużo mówić, zobaczcie, jak to wygląda. I teraz przechodzimy do bomby atomowej, dosłownie, zobaczcie, jak wygląda jej R-ka. Przecież to jest jakaś miazga, obszar na całą linię, a AD Carry stracił 25% życia, nie mówiąc już o Threshu, który padł. Czyli nie dość, że ogromny obszar, wielki obszar, to jeszcze bardzo przyzwoite obrażenia. Nie mam pojęcia, co o tym sądzić, szykuje się przerewelacyjny support. Pozostaje jeszcze zapytać, po co są jej te duchy. Jak tylko pojawi się więcej informacji, nagram wam na ten temat materiał. Jeśli Senna pojawi się na PBE, stworzę do niej poradnik oraz tego samego dnia dodam wam pełny gameplay, dlatego nie zapomnij o subskrypcji i bądź na bieżąco. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, a teraz zobaczcie to jeszcze raz.